Witam.
Awarię mam w pokoju.
Co się stało?
Telewizor upadł.
Upadł?
Tak, upadł i się zbił cały ekran.
To nic, jutro się tym zajmiemy.
A to będzie trzeba zapłacić za to?
Nie, nic nie będzie trzeba.
No ale zniszczyliśmy to.
Toż upadł nie z waszej winy, tak?
No właśnie z naszej, bo kolega właśnie popił i zahaczył.
Dobra. On majątku nie kosztuje tam, tak?
Czyli będzie trzeba zapłacić, tak?
A który to pokój?
Dwójka.
Dwójka. Dobra, ja później do pani Krystyny zadzwonię, może nic nie będzie trzeba i będzie w porządku. No trudno, stało się.
No dobra, to czekam.
Na razie.
Nic nie będzie trzeba i chuj. No i pięknie.